Branża whisky w kryzysie. Czy to początek nowej ery? Wielokrotnie na kanale Whisky Update wspominałem, jak naprawdę trudne czasy dla branży whisky nastały. Po latach dynamicznego wzrostu branża whisky przeżywa wyraźne spowolnienie. Sprzedaż spadła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co jest pierwszym takim przypadkiem od ponad dwóch dekad. Dodatkowo branża mierzy się z niepewnością spowodowaną groźbą ceł i przedłużającą się wojną handlową. Efekty? Wstrzymywanie produkcji, zwolnienia i zamykanie zakładów, które przypominają czasy wcześniejszych kryzysów w branży. Choć wciąż jesteśmy daleko od dramatycznych lat siedemdziesiątych, turbulencje jeszcze się nie skończyły. Jak obecna sytuacja wpływa na producentów whisky? Irish Distillers, producent Jamesona i Redbreasta, zatrzymuje produkcję w destylarni Midleton od kwietnia na pięć miesięcy. Bulleit, destylarnia w Kentucky, wstrzymuje działalność do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dalej również nie jest kolorowo. Distill Ventures, Diageo kończy inwestycje w startupy whisky. Crown Royal, budowa nowej destylarni w Ontario, wstrzymana na czas nieokreślony. Penderyn, największa walijska destylarnia, wstrzymała produkcję w Swansea. Glenglassaugh, Benriach, destylarnie przechodzą na naprzemienny system produkcji. Brown-Forman Cooperage, wytwórnia beczek Jack Daniels i Old Forester, kończy działalność. A jakby tego wszystkiego nie było jeszcze dość, Green River Distilling, cięcia etatów i spadek produkcji. Waterford, destylarnia Terrier z Irlandii, upada po nieudanych próbach pozyskania kapitału. Czy to tylko korekta po latach wzrostów, czy początek poważnego załamania na rynku? To, co aktualnie dzieje się w branży whisky, wygląda jak poważne hamowanie po latach szaleńczego wzrostu. Mamy spadki sprzedaży, pauzy w produkcji, zwolnienia i zamknięcia. Nawet wśród takich gigantów jak Diageo, Brown-Forman czy Irish Distilleries, które jeszcze niedawno wydawały się nietykalne. Wszyscy zaczynają zaciskać pasa. To nie jest jeszcze kryzys na miarę lat siedemdziesiątych, ale zdecydowanie koniec złotej ery whisky, przynajmniej na jakiś czas. Czy to tylko naturalna korekta po boomie, czy początek dłuższego spowolnienia? Nie mam pojęcia. Na razie jedno jest pewne. Rynek luksusowych alkoholi przestaje być gwarantowaną żyłą złota, a producenci muszą nauczyć się funkcjonować w nowej rzeczywistości. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy whisky przetrwa ten kryzys bez większych strat? Subskrybuj Whisky Update, aby być na bieżąco. Whisky Update. Napijmy się wiedzy z innej beczki.